Witam. Dzisiaj zajmę się wymianą filtra oleju, tak zwanego bąka, na podstawę z filtrem wymiennym. Tu mam elementy, które są potrzebne do wykonania tej zmiany. Jest to podstawa. Tutaj mamy jej numer. Ponadto potrzebujemy łącznik, uszczelkę, dwie podkładki miedziane i odpowiedni filtr oleju. Tak wygląda filtr bąk zamontowany na ciągniku. Spuściłem już olej z silnika. Teraz będę musiał tutaj odkręcić tą śrubę oraz cztery śruby, które mocują podstawę do bloku. Tak wygląda na bloku miejsce montażu podstawy filtra. Zostało ono oczyszczone i odtłuszczone. Podstawa już została zamontowana wraz z łącznikiem do filtra, także teraz pozostało zakręcić tylko filtr i nalać olej do silnika.